Wiceprezydent U S A J D Vance przekonuje cały świat, że U S A wcale nie weszło w konflikt zbrojny pomiędzy Izraelem a Iranem. Oni tylko zaatakowali kilka budynków, które przypadkowo były w okolicach Teheranu. A w ogóle, czy wy wiecie, czym jest i gdzie się znajduje ta słynna cieśnina Ozmur? Dlaczego w tej chwili dochodzi do tego, że jedni straszą, że ją zamkną, a drudzy straszą, że będą walczyć z pełnym, pełnoskalowym wojskiem o utrzymanie tej cieśniny? I po trzecie, dzisiaj pamiętajcie, M S Z wydał ostrzeżenie, abyście nie latali w trzy bardzo istotne kierunki. Jeden z nich jest naprawdę hitem podróżniczym Polaków w okresie ostatnich dwóch lat. Cześć Wam. Dzisiaj bardzo szybki materiał. Tak naprawdę chciałem Wam w jednej skompensowanej pigułce powiedzieć, co się dzieje na linii U S A, Iran, Izrael, a także dlaczego M S Z dzisiaj ostrzega Was przed lotami na kilku kierunkach. Po pierwsze, wychodzi J D Vance do wywiadu i kłamie w żywe oczy. Robi ze swoich wyborców, a także ludzi na całym świecie debili, bo mówi, że U S A to wcale nie włączyło się w konflikt zbrojny pomiędzy Iranem a Izraelem. U S A tylko... No dobra, posłuchajcie tego sami.
Is the United States now at war with Iran?
No, Kristen, we're not at war with Iran. We're at war with Iran's nuclear program.
A teraz jak już słyszeliście, że J D Vance nie zaatak-, nie rozpoczął trzeciej wojny światowej, on tylko zaatakował kilka budynków w Iranie, no to wyobraźcie sobie, że wychodzi w trzydziestym dziewiątym roku, w październiku albo w listopadzie, minister propagandy trzeciej Rzeszy, niejaki pan Goebbels, nie mylić z panem Jackiem Kurskim, ale pan Goebbels, i mówi, że no my to w sumie drugiej wojny to my nie rozpoczęliśmy, wiecie, my tylko w tym Gdańsku to zaatakowaliśmy kilka takich budynków, z których wystawało kilka luf i nasze statki były zagrożone, a w Warszawie to zbombardowaliśmy Warszawę, no w sumie nie po to, żeby rozpocząć drugą wojnę światową, tylko wiecie, słyszeliśmy, że tam rebelianci mają broń poukrywaną w piwnicach i chcieliśmy tą broń, bo baliśmy się, że oni nas zaatakują. No kur... naprawdę J D Vance jest kretynem? Czy jest naprawdę inteligentnym człowiekiem, który chce z ludzi na całym świecie zrobić kretynów? Co więcej, gdyby nie doszło do tego, że załóżmy, że J D Vance nie jest debilem i po prostu jest po-, niedoinformowanym urzędnikiem, który siedział w kiblu, jak właśnie U S A tak naprawdę atakowało Iran. No to pojawia się nagle Jemen, który wyraźnie mówi, jeżeli na drodze naszego wojska stanie choć jeden Amerykanin, zaatakujemy. Jeżeli jeden statek znajdzie się w naszych wodach terytorialnych lub niedaleko, zaatakujemy. Jeżeli znajdziemy tylko i wyłącznie możliwość, żeby zama-, zaatakować Amerykanów, to to zrobimy. To jest właśnie Powiedzenie, że państwa sojusznicze Iranowi mówią, ok, U S A weszło do wojny wspierając Izrael, to my będziemy wspierać teraz Iran. Co więcej, Iran już powiedział, że będzie zamykał cieśninę Ozmur. Cieśnina ta jest odpowiedzialna za naprawdę potężne ilości przesyłu ropy naftowej oraz gazu. Jeżeli ta cieśnina zostanie zablokowana, to może dojść do pełnoskalowego konfliktu zbrojnego, bo i łodzie podwodne irańskie, i statki niszczyciele amerykańskie już tam są. Co więcej, Iran właśnie poinformował, że minister spraw zagranicznych Iranu leci do Rosji. Po co on tam leci do tej Rosji? Na pewno nie po to, żeby się zapytać, czy dobrze robią. On tam leci w kilku ważnych aspektach, a jednym z nich jest właśnie postępowanie w zakresie cieśniny Ozmur. Skoro Iran ma sojuszników, Rosja może za chwilę być sojusznikiem, Ameryka jest sojusznikiem Rosji, a przeciwnikiem Iranu, to ja mam pytanie, jak w tej chwili czują się kretyni z A F D, Konfederacji i z PiSu, wiedząc, że za chwilę baryłka ropy przez Trumpa może kosztować nawet sto pięćdziesiąt dolarów? Na świecie nie dzieje się za fajnie. Iran, Izrael, Hiszpania, inne kraje naprawdę zaczynają przechodzić ciężkie kryzysy. Indonezja w ostatnich dwóch rankingach rok z roku do roku staje się najbezpieczniejszym państwem w zakresie konfliktu zbrojnego. Więc jeżeli chcesz, tak samo jak ja, przenieść się nie tylko do raju, ale także do bezpiecznego miejsca na świecie, tutaj masz link do darmowego poradnika, jak to zrobić. Wbijaj, bo poradnik jest darmowy jeszcze tylko przez kilka dni. A teraz czym jest cieśnina Ozmur? Cieśnina Ozmur jest to trzydziestotrzykilometrowy przesmyk pomiędzy Iranem a Omanem. Gdyby dzisiaj nagle ta cieśnina została zablokowana, to musimy mieć świadomość, że, że dwadzieścia procent światowego zapotrzebowania na ropę naftową właśnie dziennie przechodzi przez tę cieśninę. Prawie trzydzieści procent światowego zapotrzebowania na gaz L N G przechodzi przez tę cieśninę. Iran teoretycznie jest już gotowy do zablokowania tej cieśniny. Mają w tej cieśninie już swoje łodzie podwodne, statki bojowe, a także łodzie szybkiego reagowania. Troszeczkę dalej od strony Omanu stoją już amerykańskie statki, więc konflikt naprawdę wisi na włosku. Co więcej, parlament, parlament Iranu już wyraził zgodę na zablokowanie tej cieśniny. O, co prawda, ostateczna decyzja należy do Irańskiej Rady Bezpieczeństwa, która jest notabene pod butem ich przywódcy religijnego i politycznego i tak naprawdę decyzja będzie zależała od niego, ale on nie podejmie tej decyzji, dopóki nie dowie się w Moskwie, że tak blokujcie. I jeżeli ta cieśnina zostanie zablokowana, a dużo na to wskazuje, bo minister spraw zagranicznych Iranu właśnie leci, albo jak to oglądasz, już jest w Moskwie, to zablokowanie tej cieśniny, mimo że rozwali system finansowy świata i może doprowadzić do konfliktu zbrojnego na tym terenie, to będzie miało też pozytywny wpływ, uwaga, na dwa kraje. Po pierwsze Rosja. Jeżeli nie będzie szła ropa naftowa z krajów Bliskiego Wschodu przez tę cieśninę, to Rosja może wrócić szybko do gry jako tani dostawca ropy, a tym samym spowoduje to, że będziemy musieli zamknąć się i powiedzieć, dobra, to była jednak akcja ratunkowa, to co Rosja przez trzy lata w Ukrainie robi, bo musimy brać ropę od Rosji. To, to naprawdę jest gra pod Rosję. Po drugie jest to też gra pod U S A, bo U S A paradoksalnie na takim konflikcie bardzo zarobi, bo U S A wydobywa ropę. Jest potężnym producentem ropy, a co więcej, pamiętajcie, że Donald Trump jest przyjacielem Władimira Putina, więc robiąc w cudzysłowie Putinowi, wywołując konflikt zbrojny w, w cieśninie Ormuz, tak naprawdę Donald zrobi tylko i wyłącznie dobrze Stanom Zjednoczonym i Rosji, a cała reszta świata będzie po prostu w dupie. Przez ten konflikt nie tylko gospodarki oparte na ropie mogą ucierpieć, ale także gospodarki oparte na turystyce. A kraje Bliskiego Wschodu, co ciekawe, stawały się mekkami turystycznymi. A więc tak, polski M S Z wydał komunikat, ostrzeżenie o tym, żeby nie jechać do trzech krajów, ale co ciekawe, komunikat też przyszedł z amerykańskiej strony, aby dołączyć do, do listy ostrzeżeń międzynarodowych jeszcze czwarty kraj, którego naprawdę się nie spodziewasz. Pierwszym krajem, o którym mówi M S Z, jest to Arabia Saudyjska, do której polskie linie lotnicze dosłownie kilka miesięcy temu, chyba cztery miesiące temu, uruchomiły bezpośrednie loty. Trzy razy w tygodniu, z tego co pamiętam, latał samolot bezpośrednio z Warszawy do Arabii Saudyjskiej. Dzisiaj LOT też ogłosił, że wstrzymuje połączenia, a ludzi, którzy tam polecieli i mieliby nie, teoretycznie z lotem wrócić, przekierowuje na inne lotniska na terenie Bliskiego Wschodu. Nie ma możliwości, żeby lecieć do Arabii Saudyjskiej lotem. Co więcej, Qatar Airways, która w sezonie letnim realizuje trzy loty dziennie na trasie Warszawa-Katar, mocno zastanawia się, aby obni- obniżyć ilość dziennych lotów ze względu na ostrzeżenie M S Z-u. M S Z wyraźnie mówi, nie lećcie do Kataru, nie tylko dlatego, że tam jest ryzyko wybuchu wojny czy zamachów. Jest potężne ryzyko, że jak polecicie przez Katar albo do Kataru, to tam utkniecie, bo loty czasowo są wyłączane ze względu na różnego rodzaju ataki, a także wyłączenia stref powietrznych danych krajów. Oczywiście Qatar Airways zapewnia, że realizuje loty innymi korytarzami powietrznymi, co wydłuża ich trasy i może powodować opóźnienia, ale żaden pasażer nie zostanie pozostawiony samemu sobie. Ja osobiście wierzę Katarowi bardziej niż innym liniom lotniczym, natomiast wstrzymuję swoje plany podróżnicze, które miałem realizować już w lipcu. Wam sugeruję zastanowienie się, czy warto dzisiaj ryzykować. Trzecim państwem na liście ostrzeżeń jest Oman. Ten sam Oman, który razem z Iranem dzieli tą cieśninę Ozmur, o której przed chwilą wam opowiadałem. Oman jest o tyle problematycznym kierunkiem podróżniczym, że przez ostatnie lata naprawdę Polacy pokochali to miejsce. Sam byłem w Omanie w styczniu tego roku i wiem, jak piękne to jest i otwarte państwo i polecam tam lecieć, ale nie dzisiaj, kiedy wiemy, że w Omanie nie ma placówki konsularnej i, i ewentualne ściągnięcie obywateli polskich z tamtego kraju może być naprawdę utrudnione, ale pamiętajcie, każdy Polak, który jest w Omanie, czyli w kraju trzecim, w którym nie ma polskiego konsulatu, może skorzystać z pierwszego, najbliższego konsulatu należącego do jednego z krajów Unii Europejskiej. Więc jeżeli nie ma tam konsulatu polskiego, idźcie do niemieckiego, francuskiego, hiszpańskiego, pierwszego, najbliższego, który znajdziecie, należącego do krajów Unii Europejskiej. I czwarte państwo, które znalazło się na liście ostrzeżeń, uwaga, to jest U S A. I to nie Polska, nie Niemcy, nie Francja, a rząd U S A wydał ostrzeżenie. Uważajcie, jak lecicie do U S A, bo może dochodzić do ataków hakerskich, które mogą sparaliżować przepływ samolotów, do ha-, ataków hakerskich, które mogą sparaliżować sieci energetyczne i co więcej, o tym nie mówi już U S A, o tym nie mówi już U S A, ale mówi o tym Iran. Nasi śpiący w U S A agenci zostali właśnie aktywowani, co oznacza nie więcej, nie mniej, że może w U S A dochodzić do ataków terrorystycznych wewnątrz kraju. Uważajcie, jak lecicie do Stanów, zastanówcie się, czy warto tam lecieć. Pamiętajcie, co by nie powiedział J D Vance, U S A właśnie włączyło się w konflikt zbrojny na Bliskim Wschodzie.